Siemasz, tu Polski Wafel i dzisiaj jest dzień specjalny, ponieważ mam dwie świetne wiadomości. Może pierwsze, że postanowiłem nagrać serię z Team Fortress 2. Będzie ona się nazywać Wafel gra w TF2. I druga świetna wiadomość, już nie mam limitu, bez limitu, fajne serie, wszystko cool, nieźle. To tak, zaczynamy, nie? To przeglądaj. Mam tu jeden mój ulubiony, jak na razie jeden. Ludzie są tam spoko, fajnie się tam z nimi gra. Ja polecam. O, już prawie. Spoko, spoko. Nie wiem, niebiescy, ja lubię niebieskich. Pójdziemy szpiegiem. TP? Nie działa. Idź sobie, co ty chcesz? Dobra. Poczekajcie. Jesteśmy w tym samym miejscu. Dobra, to się przebierzemy. Lubię się przebierać. Goły nie będę. Co? What is that? Przenieśli mnie. To za niebieskie. Nie wiem, po co na spawnie się przebiorę, jak tu nikt mi nie przyjdzie. Tak przyzwyczajenia. No tu już zobaczę, że wychodzę. No już. Dobra.
Ja jestem czerwonymi, okej. Jaki frajerze. Nie. Ej, sap, sap, sap. Sapacz. Długie te respawny.
Mają działko na schodach przy drugim punkcie. Pierwszy poziom Bezenga, moglibyście rozwalić.
Czemu nie? Nie ma tworzy? Dziwna, ona kim ja jestem? Aha, spoko. No idziemy. Ty, przecież tutaj był ten. Szpieg, ale nie wiem czy mój.
Alert. The control point is being contested.
Dobra, zrobimy sobie tu potka. A! Tak, tak, tak. No, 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 no. Nie lubię inżyniera. Dobra, jedziemy.
No jest tam obrona.
Lol, jeszcze przegrałem, co? Co wy chcecie ode mnie? Jakie mam staty? Uuu, słabiutkie. Ale dobra, dopiero zacząłem. Jak mnie to dziwi, mam ponad prawie... Jak nie nagrywam, to mam jakieś tak 250 FPS-ów. Jak nagrywam, to mi schodzi do 45, jak gram, jak ładuję, to aż do 30. Masakra. <clears throat> No ale cóż. Coś to poradzić. Je, ładunek! Może po tej rundzie, po tych rundach skończymy. Bo nadal jakbym i tak nie będę jak specjalnie nagrywać zbyt długich odcinków, potem długo się wrzucają na... No! Potem się długo wrzucają. Yeah. Ha. Oczekiwanie nagrać. Dobra, za chwilę mnie zrespi. Ej, ale dlaczego ja nie mam mojej broni? Perfekt. Zaraz dobra, jasne, jasne. Kurde, jaki żal. Dobra.
Mission begins in 60 seconds.
Tam też może być, kurde. Ale dlaczego? Serio na kręg gry. Aha, moje nie, nowe, ten.
What? Ktoś mnie otruł? A ty co? Chcesz fapka?
Mission begins in 30 seconds.
Sfapkować cię? Aaaa. Dobra, idę po ammo. Fap, fap, fapek.
Mission begins in 10 seconds.
Kurde, stop.
4, 3, 2, 1.
Lecz mnie. O je. Yeah. Tak zacząłem. A, trzeba zniszczyć. Nie, już nie mamy szans. O. Fap, fap, fapek. No tu mnie bije, kurde, co za kampacz. Się skampował i happy. A, nie we mnie. Super. Kurde, nienawidzę tych takich. No tylko ja pcham. Poczekajcie, ja im coś powiem. Ej, do wózka chodźcie! Dobra, powiedziałem. Tam jest jeden. A. No tutaj taki, a. Nie! Wózek mi odjechał. Co? Też ma tu mi słowa. Dobra, może teraz mi się załaduje. Nie, nie załadował się. O je! Dobra. Przecież ten Tomisław jest taki wolny, o właśnie. Kurde, nienawidzę tych snajperów. Ja nie umiem grać snajper... What? Sobie zamienię broń, ona jest taka wolna. Ja teraz szybką potrzebuję. Halo, minigun. Dobra, zginę, to się zamieni. Ej, medyk, chodź tu! Kurde, by mnie pociął. No, dobra, ta jest szybsza. Szczerze.
No co to kurde jest? Nie lubię tego. Taki pijany jestem chyba. Co ty jesteś mój? Nie, jesteś. No to co ty chcesz ode mnie? Fapek. Dobra, potnę się, potnę się, potnę się, zdążę, ja zdążę. O! Jest dobra, nie żyję. Kurde! Ja to najlepszy jestem. Cieniasy. Ja, ja. Dobra, go! Szybko, szybko, nie zdążę. Ale co mnie tam maszynka? To też ma Tomisława, on oszukuje. Ja nie wiem, jak używać tego Tomisława. No. Jakie dziwne nazwy są w TF2. Nie, nie to, nie to. Za chwilę sobie chyba pero wezmę, bo to jest kurde. Możliwe, że przytyłem. Co? Za 2000. O! Hello, doktor! Ja cieniasy, cieniasy. A! Potuj mnie. Tylko nie gin mi tu! Jaki on ma dziwny akcent. O, dobra, mam. Dobra, biorę kolejnego, nie wiem, się do dupy, jakoś tak dzisiaj mi się gra. Ci, a macie deda. Miało nie być różnych nowych broni.
Jajca! Płoń człowiecku. Dobra, teraz to i tak muszę zmienić na niego, no bo... <clears throat> No. Ja nie chcieć to mi słowa. What? Ja jeszcze. What? Aha, tutaj. O, ja błyszczę. Już nie jest to najlepsze, ale ciemno. A zobaczymy, gdzie ten tepie. Normalnie daleko. Prawie koło siebie, nie rozumiem po co. Wow, ale kratkuję. A, ale lagi. Wow, spadło mi nawet do 2 SPS-ów, poczekajcie. O, dobra, lepiej. To może weźmę sobie ten, kim ja jestem, czym, ja chcę czego i zmieniamy drużynę. Poczekajcie, niech się tam uspokoi. Ale dużo jest osób na serwerze, to dlatego. Coś mi się wydaje, że za dużo. Ja już TP nie masz, zepsuli. A to może szkolenie mam całe, no. Pójdziemy na boty, bo to tylko 3 mam w sumie. Ale to jest tryb treningowy, to może też... Dobra. A czemu taka mapka? Ja chcę inną. A, takie buty. No, normalna, bo ja mówię, że nie jestem za dobry i żeby... Tak, żeby nie było za dużo botów, to dam 13. Rozpocznij trening. Ach. Tylko nie wiem jeszcze, jaką klasą grać. Dobra, to teraz zakończymy rundkę i kończymy nasz pierwszy odcinek. Oj matko, jak się przypominam, że jutro do szkoły mam iść, bo kurde. Nie fajnie, no. Jak myślicie, do kogo iść? Czerwoni tym razem.
No, podtuj mnie. I po co niektórzy inżynierowie dają najpierw TP? No przecież najpierw trzeba dać te poty, żeby dało im tego żelaza, czy metalu, nie wiem jak to tutaj. Kat, jesteś tu, chodź. Zgubiłem się, no. A ja nie chcę się. A, może przygotowania są takie buty. Ja. Ja. Aha, czyli oni, my musimy bronić, no to nie fajnie. O, czyli za 10 sekund dostanę Uber Charge. Kurde no. Tu jest TP. O, je, TP! A ja? Mój... Magic, magic, magic! Kurde, nie fajnie. No bo... Chociaż nie. Weźmy sobie tego i zaskoczysz. Tako, ja. Ja. Już najpierw przebieramy za jedynkę. Mówicie, że te boty są głupie. No to nie zmienia faktu, że mnie mogą zaatakować. Kurde, nie lubię potem chodzić. Dobra, o, fajnie, TP. Ja. Ha, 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 ha. No przez to, że to nie zabiera nam energii. No i niczego, nie? Co go załatwili? Kurde, mnie załatwił. Szybko.
Nie no, dobra, kurde, nie mogę tu iść, dobra. 4, 1. Już nie teleportuję.
Thanks, Doc.
O, dobra.
Doc, this way! This way, Doc!
Zaprowadź mnie. Dzięki. Tu był ten. Tu zły. Zły był tutaj. O właśnie, ten. O nie, najgorszy jeszcze na botach. Oh my god. Muszę jeszcze poćwiczyć w tą grę. O! Sorry. Sławki mi się ten prawie tak na ryj spadły. O, ja się cieszę, że ja limit nie mieć. Plus 8 minut, no kurde. Dobra, jeszcze dwa razy mnie zdedaję, muszę zakończyć. Nie przebrałem się. Ło, double kill. Też się nawet nie przebrałem. Kurde, co za... Oh my god! No! No! Jeszcze takie długie respawny są. Haha. Grając ogień stara się uniknąć obrażeń od upadku. Elektrosaper? What is that? To chyba ten demoman. Siema, jestem kolegą. No mówiłem, że jestem kolegą. Dobra, to są chyba ci tam... Pa, skapnął się. Dobra, to jak mówiłem, 2D to i koniec, to. Ja się z wami żegnam i mam nadzieję, że się podało. No i cześć!